Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład Tarota, kartę dnia na 30 listopada 2022 dla wszystkich znaków. Kartę przełożyłam i wylosuję kartę na dzień dzisiejszy. Sprawiedliwość. Odpowiedzialność. Znalezienie złotego środka. Podjęcie rozważnych decyzji. Dziś trzeźwo i rzeczowo podejdziemy do swojej sprawy. Jasno i klarownie podejdziemy do związku czy do pracy. Dziś będziemy chcieli uporządkować swoje życie. To jest dzień, gdzie trzeba będzie zająć stanowisko. Również należy zająć się zaległymi sprawami. To jest dzień na podpisanie umów, kontraktów i również mogą pojawić się roszczenia, a to może zakończyć się sądem. Dziś zbierzemy plony, które zasialiśmy. Po czasie zobaczymy, czy te plony są dobre dla nas i czy chcieliśmy właśnie takie plony. Słowo na koniec. Dobro i zło. Urba. Urba. Karta anielska. Przebaczenie. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.